Siema, z tej Matixoo, witam was, moi drodzy, bardzo serdecznie na moim aktywnym kanale w kolejnym odcinku. W dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak zdobyć trofeum It Spreads, czyli jakby trofeum, w którym poniekąd musicie zdobyć katalizator skarbu i przyprowadzić takiego moba. Aktualnie tutaj mam owca, ale może to być każdy mob, wszystkie moby to mogą być. Jaki wybierzesz, taki będzie po prostu. Przyprowadzić go, gdzieś tego moba obok tego katalizatora skarbu i właśnie zabić go i się stanie właśnie coś takiego. Nie ma tutaj cząsteczek expa, tylko właśnie coś takiego powstało. Ja tutaj sobie to zbiorę, ale aktualnie nie, <clears throat> nie, no i macie tutaj, ziomeczki, trzeba taki katalizator skarbu tutaj zrobić, no i zabić moba obok tego. Macie tutaj jakieś trofeum, achievement jakiś dostaniecie no i tutaj aktualnie pokazuję wam się ten achievement, jak to zrobicie. No i macie ten achievement. Myślę, <clears throat> że naprawdę pomogę wam w zrobieniu tego achievementu. Ja lecę dalej się cieszyć Minecraftem 1.19, bo wiadomo, że nie da, że aktualnie jak teraz to wrzucam, to pewnie będzie już Minecraft 1.19 i no naprawdę Minecraft 1.19, ziomeczki, jest epicki. Ja nie wiecie, jak się cieszę. No i ziomeczki, jeśli wam się ten odcineczek spodobał, to zostawcie łapeczkę w górę, jakiś pozytywny komentarz. Ja będę się z wami żegnał już. Do zobaczenia w następnych odcinkach już z Minecraft 1.19. Jakiś poradnik, może coś. Nie wiem. No to trzymajcie się, usłyszałem w następnych odcinkach. Cześć i powodzenia z tym achievementem i w ogóle z 1.19. Cześć.